Cześć, to ja, Reksik torydy. Dzisiaj będziemy ogrywać oto tą grę The Baby, The Baby in Yellow. Lecimy z nocą pierwszą. Um, ogólnie to już mam tu wszystkie dusze pozbierane. Bo tak po prostu było, ale dobra, więc zaczynajmy grę. E, zap- nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji, aby nie, nie, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dobra, lecimy z tym. Zobaczmy, co tu będzie. Jest. Jesteśmy gdzieś. Tu jest dziecko. Dziecko. To dziecko niezbyt dobre. Chyba, nie wiem. Weźmy ją, weźmy. Pobawmy się. Nie smuć się. Czekaj. O. Dobra. Nie wiem, bo to mój kolega grał na tym. Coś tam pozmieniał. Dobra, pyk. Dobra, musimy nakarmić dziecko. Dziecko, ty sobie tutaj stój. Ja chcę się tu porozglądać. Tu jest łazienka. To jest jakiś toy box. Baseball, train, block, doctor, balloon. Doktor? Co to jest doktor? To jest jakiś doktor, nie wiem, co to jest. To jest kuchnia. Pyk, pyk. Pyk, jest i mleko. Coś tu jest. Czekaj. Jesteś. Czekaj, ja muszę to wyłączyć. Eee, no hat. Przecież ci wyłączyłem cymbale. Dobra. Gdzie ty masz tu siedzieć? Ja stąd wychodzę. Dobra. Winda. Nie, ale ja tam nie idę do windy. Chcę normalnie być pobytu w hotelu. Locket open. Co? Pralka jest. Jakiś klucz. Okej. Jest. Ale dobra. Ja chcę jeszcze tutaj pójść. Toy box. To. Okej. Wejdźmy.
Chodźmy. Więc tędy. Nie wiem, co to jest. Ale dobra, co to jest? Fajny macie strych ogólnie. Fajnie mamy strych. Co to jest? Gdzie ja w ogóle jestem? Jestem na drugim końcu mapy. Siema. Aha. Okej, zejdźmy. Zejdźmy stąd. Nakarmy wreszcie to dziecko. Pyk. Give the bottle. Give baby. Butel. Masz. Dobra. O, zrobił kubkę. Cymbał. Cymbałek mały. Wiesz co, mamy chyba lepszy pomysł. Spuszczę się w toalecie. Bo ja nie chcę mieć... A dlaczego nie da się go wziąć? Masz. Cześć, baby. Czekaj. Jakby go tu rzucić. To jest trudno go rzucić. Czekaj. Hop. Hop. Flush. Ech. To chyba nie zadziałało. Put bed tu. Musimy położyć go do tego łóżka. Na razie tu nic się nie dzieje w tej nocy pierwszej. Mamy ograć trzy noce. Przeczytajmy bajkę. Dobra, fajnie. Sami to sobie przetłumaczcie, bo ja yy, tak dobry nie jestem z angielskiego. Typ śpi. Naura. Idziemy chillować na, na sofie. Tak, tak to jest napisane. Dobra, chillujemy na sofie. Yy... A. Znowu to dziecko się obudziło. Gdzie to jest? Gdzie ono jest? Put baby. No co ty tu robisz? Nie teleportuj się. Jak ty się niby teleportnęłeś? Masz tu spać. Plushi kot. To jest plushi kot. Masz. Do widzenia. Idziemy chillować na sofie.
E. E. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Cią, cią. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Szo, pi, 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 pi. Pi, pi, pi. Pi, pi. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Szo, pi, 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 pi. Nie, nie, nie. Noc druga. Dobra. Gdzie to coś jest? Tutaj jest. Co ty tu robisz? Łysolcu. Nakarmy go. To ja chillowałem na so sofie. Idziemy go nakarmić. Ja. Co? Zamknęło mnie. Coś tu jest, cokolwiek. Bo ta butelka też mi uciekła. Jest! No. Obym szybko wrócił do domu. Jestem jego niańką. Co, co ja robię? Co ja robię? Nie wiem, co ja robię. Chciałem go od razu położyć do łóżka. Śmierdzącego. To było fajne. Pyk. Lepiej. Co? Musimy się zakraść. Tyn, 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 tyn. Nie, nie, nie zakradamy się. Kurde, gdzie, gdzie to coś skacze? Ja cię widzę jakby. Wow, co ta pielucha robi? Tę. Co? Kurde. A ja otworzyłam nowy pokój, dobra. Chodzimy. To jest chyba pokój rodziców. Chodź tu. O, no. Rodzice chyba nie będą zadowoleni. Emergency. To na wszelki wypadek to użyję. Dobra. Gdzie jest to dziecko? Dziecko. Masz. Dobra. Idziemy do łóżka. Czemu to miało takie dziwne oczy? Masz. Tutaj. Dajmy mu pluszankę. Albo nie, nie dajmy.
No, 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 no. A! Dlaczego ty nie możesz usnąć bez tej pluszanki? Chodź, dobra. I tak jesteś demonem. To już się nikt nie zmieni. Śpi. Śpi. Dałem mu nic i on śpi. Dopiero teraz się położył. Dobra. W ogóle co tu jest? Tu, tu chyba nic ciekawego nie ma. On tu coś rysował. Tu nie ma nic. Tu też nie ma nic. Więc chodźmy. Chodźmy po prostu na tą sofę. O. Ktoś dzwoni. Toster! Toster. Co to jest? Nie wiem. Mamy toster. Połóżmy go sobie tutaj. Ale co to jest? Hm. Czemu nie mogę tu wejść? To ja nie wiem. Idę na sofę i jutro to odpakujemy. Dobra, jeszcze jedna noc i kończymy ten odcinek. W tym momencie zos- możecie zostawić suba i lajka, bo kto zostawia u mnie suba i lajka, ten ma lepszy dzień. To jest pewne. Ui, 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 pum. Night three. Napiszcie też, jaki chce, chcecie, abym kolejny temat ograł. Bo ja na razie się skupiam na takich horrorowych dość gierkach. A, muszę chillować na sofie. Fajnie, że dopiero teraz mi to powiedzieliście. A, no i no jak zwykle dziecko musiało gdzieś coś tam zrobić. Dobra, ty się uspokój. Zamykam drzwi i idę sobie zrobić tosty. Bo toster sobie odpakowałem. Mamy toster. Dobra. Pyk. Tutaj mamy w kuchni dużo rzeczy. Dobra, więc ja, ja lubię pomidory. Ja lubię ser. Ja lubię szynkę i ogórka. I teraz to okryjmy. Czemu? Nie wiem. Dobra, po prostu przegrzejmy. O kurde. Co jest? Nakarm mnie. Co się stało z domem? Co się stało z kuchnią moją?
Co to jest? Daj mi to. Uciekamy. Aha! Z tego się zrobił labirynt. To mamy za swoje. Nie wiem, tędy. Tędy. Tak, dobra, tędy. Wyszłem gdzieś z hotelu. Czekaj, ja, ja tutaj mieszkam. Ty się teleportnęłeś tutaj. Przybierzmy to chore dziecko. Co jest? Dobra. Przebierzmy to chore dziecko. Co ty mi zrobiłeś z kuchnią? Kuchnia teraz wygląda... Co jest? Co jest? Toybox, co tam się dzieje? On otworzył Toyboxa. Aha. Co to jest? Zamykam drzwi. To mnie uderza. Wszystko lata. Dobra, chyba muszę użyć tajnej broni, bo to, co tu się odwala, to ja nie mam pojęcia. Dobra, szybko. Ło! Kurde. Szybko. Gdzie on jest? Giń. Dobra. Połóżmy go. Tutaj wszystkie to je leżą. Ale tu jest ta... Ale kuchnia nadal jest nieprzygotowana. Co? On się obudził. On się... Ostatnia bajka. Daj mi to. Czemu ty, ty tak ze mnie robisz? Jak matka się musiała z tobą dręczyć. Co? Mam cię. Zamknął mnie jeszcze. Dobra. Co? Co się stało z... Masz. Rusia. Czytamy tą książkę. Zbiera... Co się dzieje? Co to jest? Co to? Aha. Po to. Muszę przed nim klękać. O kurde. O kurde. Uciekamy stąd. Albo nie. Umieramy. To był chyba zły ending. Good night. Jeszcze kiedyś jeszcze ogram e, to dobre zakończenie, a nie to złe.
Tutaj trzeba przejść do nocy pierwszej i to w sumie tyle z tego odcinka i zapom- nie zapomnijcie o łapce i subie i kończymy i nara i pa.